Powóz zatrzymał się przed bramą pałacu z głuchym turkotem kół na brukowanych kamieniach. Elżbieta Kowalska przycisnęła dłoń do serca, czując, jak bije ono nieregularnie pod gorsetem. Przez okno powozu widziała majestatyczną fasadę rezydencji księcia Radziwiłła, ozdobioną złoconymi ornamentami błyszczącymi w popołudniowym słońcu. Służący w liberii otworzył drzwiczki powozu i wyciągnął rękę, by pomóc jej wyjść. Elżbieta wzięła głęboki oddech, prostując ramiona. Była córką kupca, ale jej matka nauczyła ją manier dworu jeszcze przed śmiercią. Dziś te lekcje miały się przydać jak nigdy wcześniej. Wokół niej krzątali się liverit słudzy, wynosząc jej skromny bagaż. Inne młode damy już przeszły przez bramę, śmiejąc się i szeptając między sobą. Wszystkie pochodziły ze szlacheckich rodów, wszystkie miały swoje miejsce w tym świecie. Elżbieta była tu intruzem, ale determinacja płonęła w jej piersi jak żywy płomień. Gdy przekroczyła próg pałacu, marmurowa posadzka odbijała echo jej kroków. Kryształowe żyrandole rzucały tęczowe refleksy na ściany pokryte gobelinami. To był świat, o którym mogła tylko marzyć, czytając książki w małym sklepiku ojca. Teraz stała w jego sercu, gotowa walczyć o swoje miejsce wśród arystokracji. Wielka sala balowa pałacu Radziwiłłów jarzyła się światłem setek świec w kryształowych żyrandolach. Elżbieta stanęła na progu, przytłoczona przepychem i elegancją zgromadzonego towarzystwa. Jedwabne suknie dam szeleściły przy każdym ruchu, a panowie w bogato zdobionych kontuszach prowadzili ożywione rozmowy. Książę Aleksander Radziwiłł dostrzegł ją na ty. Stała nieco z boku, obserwując salę z mieszaniną fascynacji i nie była jak inne kobiety na jego dworze. W jej postawie była jakaś naturalna gracja, która przyciągała wzrok. Podszedł do niej z charakterystyczną dla siebie pewnością siebie, którą zawdzięczał urodzeniu i pozycji. Panna Kowalska, jeśli się nie mylę? Zapytał, wykonując lekki ukłon. Jego głos miał w sobie nutę protekcjonalności, którą doskonale słyszała. Elżbieta wykonała głęboki dyk, jak nauczyła ją matka. Tak, wasza książęca mość. Jestem zaszczycona zaproszeniem na dwór. Aleksander przyglądał się jej z rozbawionem. Słyszał o córce kupca, która podobno marzy o wejściu w szeregi arystokracji. Pomysł wydawał mu się tak absurdalny, że postanowił się nią zabawić. W końcu dwór potrzebował czasem rozrywki, a ona mogła być interesującym eksperymentem społecznym. Zobaczymy, jak długo wytrzymasz w naszym towarzystwie. Mruknął pod nosem, ale jego słowa dotarły do jej uszu jak ostrzeżenie. Pokój przeznaczony na lekcję etykiety znajdował się w wschodnim skrzydle pałacu, ozdobiony portretami dawnych przedstawicieli rodu Radziwiłłów. Elżbieta siedziała sztywno na mahoniowym krześle, obserwując, jak pani Potocka, instruktorka etykiety, demonstruje właściwy sposób chodzenia. Pamiętajcie, panie, że każdy krok musi być przemyślany, mówiła starsza dama, głośno stukając laską o parkiet. Arystokratka nie biegnie, nie śpieszy się nadmiernie.
Porusza się z godnością odpowiadającą jej pozycji. Inne uczestniczki kursu, wszystkie z dobrych domów szlacheckich, wykonywały ćwiczenia z naturalną łatwością. Elżbieta czuła się niezdarnie, próbując naśladować ich ruchy. Każdy jej gest wydawał się wysilony, każde zachowanie grane. Panna Kowalska, warknęła pani Potocka, jak będziecie trzymać wachlarz? To nie jest miotła do zamiatania. Rumieniec wypełzł na policzki Elżbiety, ale nie spuściła wzroku. Wieczorem, gdy inne panie odpoczywały, ona ćwiczyła sama w swoim pokoju. Przed lustrem powtarzała gesty, kroki, ukłony, aż mięśnie bolały ją od napięcia. Determinacja była jej jedyną bronią w tym świecie, gdzie wszystko inne przemawiało przeciwko jej pochodzeniu. Ale ona nie zamierzała się poddawać. Każda lekcja przybliżała ją do celu. Każdy dzień na dworze był krokiem naprzód w realizacji marzeń, które nosiła w sercu od dzieciństwa. Korytarze pałacu Radziwiłłów tętniły życiem nie tylko w dzień, ale również nocą, kiedy to prawdziwe gry polityczne i towarzyskie nabierały tempa. Elżbieta szybko zauważyła, że dwór to miejsce, gdzie każde słowo, każdy gest, każde spojrzenie może mieć ukryte znaczenie. Księżna Katarzyna Sanguszko, jedna z najbardziej wpływowych dam dworu, obserwowała poczynania Elżbiety z rosnącym niepokojem. Córka kupca, która śmiała pretendować do miejsca wśród arystokracji, była dla niej nie tylko dziwactwem, ale też potencjalnym zagrożeniem dla utrwalonego porządku społecznego. Ta dziewczyna nie ma tu czego szukać, szeptała do swojej towarzyszki hrabiny Lubomirskiej podczas wieczornego przyjęcia. Spójrz na nią. Próbuje naśladować nasze maniery, ale widać, że to wszystko jest grane. Hrabina przytakiwała, ale jej wzrok spoczął na Elżbiecie z pewnym uznaniem. Muszę przyznać, że szybko się uczy, a książę wydaje się nią zaintrygowany. To była prawda, która niepokoiła Katarzynę najbardziej. Aleksander rzeczywiście obserwował Elżbietę z rosnącym zainteresowaniem, choć początkowo traktował ją jako źródło rozrywki. Teraz w jego spojrzeniach było coś więcej niż pobłażliwa ciekawość. Elżbieta czuła na sobie te wszystkie spojrzenia, słyszała szepty, które ustawały, gdy się zbliżała. Wiedziała, że jej obecność na dworze budzi kontrowersje, ale to tylko wzmacniało jej determinację. Każdy dzień był testem, każda rozmowa egzaminem z umiejętności poruszania się w tym skomplikowanym świecie. Biblioteka pałacowa była jednym z najpiękniejszych pomieszczeń całej rezydencji. Wysokie regały pełne ksiąg sięgały sufitu, a miękkie światło sączące się przez witraże tworzyło atmosferę spokoju i skupienia. To tutaj, wśród tomów poezji i filozofii, miał odbyć się kolejny test dla Elżbiety. Książę Aleksander zorganizował salon literacki, w którym goście mieli deklamować wiersze i prowadzić dyskusje o sztuce.
Dla większości dam dworu było to naturalne zajęcie. Od dzieciństwa uczono je poezji, retoryki i sztuk pięknych. Elżbieta czuła, jak serce bije jej szybciej na myśl o publicznym wystąpieniu. Panno Kowalska, odezwał się książę, gdy przyszła jej kolej. Może podzieliłaby się pani z nami jakimś utworem? Wszystkie spojrzenia skierowały się na nią. Hrabina Lubomirska uśmiechała się złośliwie, spodziewając się kompromitacji. Księżna Sanguszko wpatrywała się w nią z ledwo skrywaną niechęcią. Elżbieta wstała powoli, czując, jak dłonie drżą jej lekko. Zamiast wybrać bezpieczny, znany wszystkim wiersz, zdecydowała się na coś odważniejszego. Zacytowała fragment Trenów Kochanowskiego, ale w jej interpretacji słowa nabrały nowego znaczenia. Mówiła o marzeniach, które przezwyciężają pochodzenie, o sile woli, która potrafi pokonać najbardziej nieoczekiwane przeszkody. Gdy skończyła, sala pogrążyła się w ciszy. Potem rozległy się oklaski. Najpierw pojedyncze, potem coraz głośniejsze. Książę Aleksander patrzył na nią z wyrazem zaskoczenia i coś, co mogło być początkiem szacunku. Ogród pałacowy o zmierzchu przybierał magiczny wygląd. Fontana w centrum placu tryskała w rytmie, który harmonizował z szumem liści poruszanych wieczorną bryzą. Elżbieta często przychodziła tu sama, by uciec od natłoku wrażeń dworskiego życia i znaleźć chwilę spokoju dla swoich myśli. Tego wieczoru nie była jednak sama. Książę Aleksander pojawił się jak cień między różanymi krzewami, jego sylwetka rysowała się wyraźnie na tle nieba barwionego ostatnimi promieniami słońca. Przez kilka tygodni ich rozmowy stawały się coraz dłuższe, coraz bardziej osobiste. Często pani tu przychodzi, powiedział, zbliżając się do ławki, na której siedziała. Co pani tutaj znajduje? Elżbieta podniosła wzrok. Spokój, wasza książęca mość. Na dworze wszystko dzieje się tak szybko, czasem potrzebuję chwili, by wszystko przemyśleć. Aleksander usiadł obok niej, co było gestem niezwykle śmiałym i nieobyczajnym. Między nimi było teraz tylko kilka cali przestrzeni, a ona czuła zapach jego perfum mieszający się z aromatem wieczornych kwiatów. A o czym pani myśli? Zapytał cicho. Jego głos stracił nutę oficjalności, którą zawsze mał w obecności innych. Elżbieta nie odpowiedziała od razu. Wiedziała, że to, co się między nimi dzieje, przekracza granice przyzwoitości i rozsądku. Ale kiedy patrzył na nią w ten sposób, świat wokół zdawał się przestawać istnieć. O tym, czy marzenia mogą się czasem spełnić, wyszeptała, nie odwracając wzroku. Wiadomość o nocnych spacerach księcia z córką kupca rozprzestrzeniła się po dworze jak pożar. Słudzy szeptali w korytarzach, damy wymieniały się znaczącymi spojrzeniami podczas porannej toalety, A panowie obśmiewali sprawę przy kartach i winie. Księżna Katarzyna Sanguszko postanowiła działać. Zbyt długo obserwowała w milczeniu, jak Elżbieta zdobywa pozycję na dworze i, co gorsza, w sercu księcia. Tego ranka wezwała do siebie hrabinę Lubomirską i kilka innych wpływowych dam. Ta sytuacja stała się nie do zniesienia, powiedziała, chodząc nerwowo po salonie. Aleksander kompromituje się z tą... tą mieszczką. Jeśli pozwolimy na to dłużej, stanie się precedensem dla innych awanturniczek. Hrabina skinęła głową. Masz rację, Katarzyno. Ale co możemy zrobić? Książę wydaje się oczarowany. Musimy otworzyć mu oczy na prawdę o jej przeszłości, odparła księżna z determinacją. Znam ludzi, którzy mogą nam pomóc. Każdy ma jakieś sekrety, a córka kupca na pewno nie jest wyjątkiem. Tego samego dnia po pałacu zaczęły krążyć pierwsze pomówienia. Mówiło się, że Elżbieta miała kochanków przed przybyciem na dwór, że jej ojciec zarabia na przestępstwach podatkowych, że cała jej familia to oszuści i awanturnicy. Elżbieta czuła, jak atmosfera wokół niej gęstnieje. Rozmowy ustawały, gdy się zbliżała, a spojrzenia stawały się coraz bardziej wrogie. Wiedziała, że musi się bronić, ale nie wiedziała jak, nie znając jeszcze wszystkich zasad tej gry. Wielka jadalnia pałacu wypełniła się szczękiem sztućców i gwarą rozmów podczas obiadu. Elżbieta siedziała na swoim miejscu, czując na sobie ciężar spojrzeń pozostałych gości. Plotki nabrały już takiej siły, że nikt nie próbował nawet ich ukrywać w jej obecności. Hrabina Lubomirska, ośmielona wsparciem księżnej Sanguszko, postanowiła zaatakować wprost. Panno Kowalska, powiedziała głośno, przerywając rozmowy przy stole. Podobno wasz ojciec ma problemy z dokumentami towarowymi w Gdańsku? Cisza, która zapadła, była tak głęboka, że słychać było tylko trzaskanie płomieni w kominku. Wszystkie oczy zwróciły się ku Elżbiecie. Ona podniosła się powoli, z godnością, jakiej nauczyła się przez ostatnie tygodnie. Hrabino, powiedziała spokojnym, ale nośnym głosem. Mój ojciec prowadzi uczciwy interes od trzydziestu lat. Jeśli macie konkretne zarzuty, proszę je przedstawić wraz z dowodami. W przeciwnym razie sugeruję, że powstrzymacie się od szerzenia plotek niegodnych waszej pozycji. Książę Aleksander obserwował scenę z rosnącym podziwem. Elżbieta nie tylko się broniła, ale robiła to z klasą i inteligencją, które mogłyby pozazdrościć jej najbardziej doświadczone damy dworu. Panno Kowalska ma rację, odezwał się książę, wstając ze swojego miejsca. Na moim dworze plotki nie zastąpią faktów, a oszczerstwa nie będą tolerowane bez względu na pozycję osoby, która je szerzy. Jego słowa wywołały poruszenie wśród gości, ale też wzmocniły pozycję Elżbiety. Pierwszy raz od tygodni poczuła, że nie jest w tej walce sama. Deszcz bębnił o okna pałacu, gdy Elżbieta otrzymała wiadomość, która zmieniła wszystko.
List od ojca przyniósł tragiczne nowiny. Jej młodsza siostra zachorowała ciężko i potrzebowała kosztownego leczenia, na które kupiecka rodzina nie mogła sobie pozwolić. Elżbieta zamknęła się w swoim pokoju, trzymając list drżącymi rękami. Wiedziała, że ma tylko jedną możliwość zdobycia tak dużej sumy pieniędzy – pożyczka od księcia. Ale oznaczałoby to ujawnienie swojej trudnej sytuacji finansowej i prawdopodobnie koniec jej pobytu na dworze. Przez całą noc rozważała opcje. Mogła ukryć prawdę i liczyć na to, że jakoś znajdzie inne rozwiązanie. Mogła też porzucić swoje marzenia i wrócić do domu, by być z rodziną w tej trudnej chwili. Nad ranem podjęła decyzję. Ubrała się w swoją najlepszą suknię i udała się do gabinetu księcia. Aleksander podniósł wzrok z nad dokumentów, gdy usłyszał jej kroki. Wasza książęca mość, zaczęła, starając się kontrolować głos. Muszę z wami porozmawiać w sprawie osobistej. Książę gestem wskazał jej krzesło przed biurkiem. Słucham panią. Elżbieta opowiedziała mu wszystko. O chorobie siostry, o trudnej sytuacji rodziny, o konieczności pożyczenia dużej sumy pieniędzy. Mówiła z prostotą i honestością, nie próbując manipulować ani wzbudzać współczucia. Rozumiem, że to może zmienić wasze zdanie o mnie, zakończyła. Ale nie mogłam kłamać ani ukrywać prawdy, gdy życie mojej siostry jest zagrożone. Aleksander milczał przez długą chwilę, przyglądając się jej twarzy. W końcu otworzył szufladę biurka i wyjął pióro. Gabinet księcia tonął w półmroku listopadowego poranka. Elżbieta siedziała naprzeciwko Aleksandra, obserwując, jak pisze czek na kwotę, która mogła uratować życie jej siostry. Gdy skończył, położył pióro i spojrzał na nią z wyrazem, którego nie potrafiła odczytać. To nie pożyczka, powiedział cicho. To dar. Pod jednym warunkiem. Serce Elżbiety zabiło szybciej. Wiedziała, że w świecie arystokracji nic nie jest za darmo. Każdy gest ma swoją cenę. Jaki warunek, wasza książęca mość? Aleksander wstał i podszedł do okna, patrząc na deszczowy ogród. Zostań moją kochanką oficjalnie. Nie żoną. To niemożliwe z powodu różnicy stanów. Ale będziesz miała swoją rezydencję, służbę, wszystko, czego potrzebujesz. A ja będę mógł cię odwiedzać, kiedy zechcę. Propozycja uderzyła ją jak zimny prysznic. To było dokładnie to, czego się obawiała od pierwszego dnia na dworze. Aleksander nigdy nie traktował jej jako równej sobie. Była dla niego egzotyczną zabawką, której można było używać według własnego uznania. Rozumiem, powiedziała spokojnie, choć w środku burzyły się emocje. Mam być waszą utrzymanką w zamian za pieniądze na leczenie siostry.
Nie ujmuj tego tak brutalnie, odparł, nie odwracając się od okna. Między nami jest coś prawdziwego. Po prostu nie może być oficjalnie uznane. Elżbieta wzięła czek ze stołu i wstała. Dziękuję za ofertę, wasza książęca mość, ale muszę ją odrzucić. Znajdę inny sposób na uratowanie siostry, taki, który nie będzie kosztował mnie godności. Gdy wychodziła z gabinetu, usłyszała jego głos. Pożałujesz tej decyzji, Elżbieto. Nikt inny nie da ci takiej szansy. Pokój Elżbiety wydawał się mniejszy niż zwykle, gdy pakowała swoje nieliczne rzeczy do kuferka. Decyzja była podjęta. Opuści dwór i wróci do domu, by być z chorą siostrą. Pieniędzy na leczenie wciąż nie miała, ale przynajmniej zachowa honor i będzie mogła spojrzeć w oczy swojej rodzinie. Pukanie do drzwi przerwało jej rozmyślania. W progu stanęła księżna Katarzyna Sanguszko, co było tak niespodziewane, że Elżbieta nie mogła ukryć zaskoczenia. Mogę wejść? Zapytała księżna, ale już przekraczała próg, nie czekając na odpowiedź. Słyszałam o waszej rozmowie z księciem, powiedziała, siadając na jedynym krześle w pokoju. I o waszej decyzji. Elżbieta nie odpowiedziała, tylko dalej pakowała rzeczy. Nie miała nastroju na kolejną konfrontację z jedną ze swoich przeciwniczek. Muszę przyznać, ciągnęła księżna, że jestem pod wrażeniem waszej postawy. Większość kobiet na waszym miejscu przyjęłaby ofertę księcia bez wahania. A jednak ja jej nie przyjęłam, odparła Elżbieta, nie podnosząc wzroku. Księżna wstała i podeszła do okna. Macie siostrę, która potrzebuje kosztownego leczenia. I macie możliwość jej pomocy, ale rezygnujecie z niej dla zasad. To szlachetne. Ton jej głosu zmienił się, stał się mniej oficjalny, bardziej ludzki. Może źle was oceniłam od początku. Może rzeczywiście zasługujecie na miejsce wśród nas, choć nie urodziliście się w odpowiedniej rodzinie. Elżbieta w końcu podniosła na nią wzrok. Co chcecie przez to powiedzieć? Że może istnieje inny sposób na rozwiązanie waszych problemów. Sposób, który pozwoli wam zostać na dworze z podniesioną głową. Salon księżnej Sanguszko był urządzony z przepychem, który odzwierciedlał jej pozycję na dworze. Ciężkie, jedwabne zasłony, meble z egzotycznego drewna i porcelana z najlepszych manufaktur tworzyły atmosferę luksusu i władzy. Elżbieta siedziała na brzegu fotela wciąż niepewna, dlaczego została tu zaproszona. Mam propozycję, powiedziała księżna, nalewając herbatę do delikatnych filiżanek. Ale najpierw muszę wam coś wyjaśnić. Moja niechęć do was nie była osobista. Po prostu broniłam porządku, który pozwala naszemu światu funkcjonować. Elżbieta przyjęła filiżankę, ale nie skosztowała herbaty. A teraz?
Teraz widzę, że mam do czynienia z kobietą honoru i takich ludzi szanuję, niezależnie od pochodzenia. Księżna usiadła naprzeciwko niej. Mój mąż przed śmiercią pozostawił mi znaczną sumę w gotówce, ukrytą przed skarbnikami. Pieniędzy, o których nikt nie wie. Elżbieta poczuła, jak serce przyspiesza jej bicie. Dlaczego mi o tym mówicie? Bo chcę wam je pożyczyć. Na leczenie siostry i na wasze utrzymanie, dopóki nie znajdziecie sposób na odzyskanie pozycji na dworze. Bez żadnych kompromitujących warunków. Propozycja była tak niespodziewana, że Elżbieta przez chwilę nie mogła wykrztusić słowa. Ale dlaczego? Co wam da pomoc komuś, kogo do niedawna uważaliście za intruzą? Księżna uśmiechnęła się po raz pierwszy od początku ich znajomości. Bo zrozumiałam, że prawdziwa szlachta to nie kwestia urodzenia, ale charakteru. A wy udowodniliście, że macie więcej szlachty w sobie niż niejeden z tych, którzy noszą tytuły od pokoleń. A w zamian? Zapytała Elżbieta, wiedząc, że i ta propozycja musi mieć swoją cenę. W zamian zostańcie tu i pokażcie Aleksandrowi, że pomylił się co do was i co do siebie samego. Wielka sala balowa Pałacu Radziwiłłów przeobraziła się w prawdziwy pałac czarów. Setki świec w kryształowych żyrandolach rzucały złociste refleksy na jedwabne tapety, a orkiestra stroiła instrumenty, przygotowując się do wieczoru, który miał przejść do historii dworu. Bal na cześć przybycia francuskiego ambasadora był jednym z najważniejszych wydarzeń sezonu. Elżbieta stała przed lustrem w swoim pokoju, przyglądając się odbiciu kobiety, którą stała się w ciągu ostatnich miesięcy. Suknia uszyta przez najlepszego krawca w mieście, dar księżnej Sanguszko. Podkreślała jej figurę i nadawała pewności siebie. Biżuteria, również pożyczona, błyszczała w świetle świec. Za oknem słychać było turkot powozów przywożących gości z całego województwa. Wszystkie najważniejsze rodziny szlacheckie będą dziś świadkami tego, co planowała. Myśl o tym, co ma się wydarzyć, napełniała ją równocześnie ekscytacją i strachem. Księżna Sanguszko weszła bez pukania, zgodnie z ustalonym planem. Gotowa? Zapytała, przyglądając się Elżbiecie z aprobatą. Tak gotowa, jak można być do czegoś takiego, odparła Elżbieta, prostując ramiona. Pamiętajcie, wszystko zależy od pierwszego wrażenia. Gdy wejdziecie do sali, musicie być perfekcyjną damą dworu. Każdy gest, każdy krok musi być nienaganny. Elżbieta skinęła głową. Przez ostatnie tygodnie ćwiczyła taniec po kilka godzin dziennie, ucząc się od najlepszych nauczycieli, jakich mogła znaleźć księżna. Jej stopy były posiniaczone, mięśnie bolały, ale opanowała każdy krok walca do perfekcji. A książę? Zapytała. Księżna uśmiechnęła się tajemniczo.
Aleksander nie ma pojęcia, co go czeka, ale będzie musiał dotrzymać słowa, które wypowiedział publicznie. Zbyt wielu ludzi było świadkami jego słów. Wielka sala balowa pałacu Radziwiłłów jarzyła się blaskiem jak wnętrze katedry w wielkie święto. Francuski ambasador, hrabia de Montmorency, prowadził ożywione rozmowy z najznamienitszymi gośćmi, gdy nagle rozmowy ucichły. Elżbieta Kowalska stanęła na szczycie marmurowych schodów prowadzących do sali. Jej sylwetka zarysowała się jak postać z obrazu wielkiego mistrza. Suknia z midnight blue jedwabiu, ozdobiona srebrnymi hafami, podkreślała każdy ruch jej ciała. Biżuteria księżnej Sanguszko błyszczała w świetle żyrandoli, ale to nie klejnoty przykuwały wzrok, to pewność siebie, z jaką schodziła po stopniach, jakby urodziła się w tym pałacu. Książę Aleksander przerwał rozmowę z ambasadorem, patrząc na nią z mieszaniną podziwu i zdumienia. Przez ostatnie tygodnie rzadko się widywali, a plotki mówiły, że planuje opuścić dwór. Teraz stała przed nim odmieniona, jak księżniczka z baśni. Magnificent, szepnął francuski ambasador. Kto to jest ta piękność? To... Zaczął Aleksander, ale urwał, nie wiedząc, jak ją przedstawić. W tym momencie hrabia Potocki, jeden z najbardziej wpływowych magnatów, podniósł głos tak, by wszyscy mogli usłyszeć. Wasza książęca mość. Czy to nie ta dama, której oferowaliście rękę, jeśli zatańczy walca jak prawdziwa arystokratka? Sala pogrążyła się w ciszy tak głębokiej, że słychać było tylko trzaskanie płomieni w kominku. Wszystkie oczy zwróciły się ku księciu, który poczuł, jak rumieniec wypełza mu na policzki. Rzeczywiście, kilka miesięcy temu, pod wpływem wina i towarzystwa, rzucił te słowa lekkomyślnie, myśląc o nich jako o niewinnym żarcie. Elżbieta podeszła bliżej, wykonując perfekcyjny dyk przed księciem. Gdy podniosła wzrok, w jej oczach płonęła determinacja, ale też coś więcej. Miłość, której nigdy nie próbowała ukrywać. Wasza książęca mość, powiedziała głosem czystym jak kryształ. Czy mogę prosić o ten taniec? Orkiestra, jakby na umówiony znak, rozpoczęła grać walca. Pierwszy takt melodii rozległ się po sali, a wszyscy goście utworzyli krąg wokół parkietu. Aleksander, schwytany pułapką własnych słów i spojrzeń setek par oczu, wyciągnął rękę. Gdy tylko objął ją w talii, poczuł, że to nie jest ta sama niepewna dziewczyna, która przybyła na dwór kilka miesięcy temu. Elżbieta poruszała się z gracją, która rywalizowała z najlepszymi tancerkami Europy. Każdy krok, każdy obrót, każdy gest był wykonany z perfekcją, która zapierała dech w piersiach. Tańczyli, a sala wirował wokół nich w kalejdoskopie świateł i kolorów. Ambasador francuski obserwował ich z podziwem, szeptając: Voilà une vraie princesse. Księżna Sanguszko uśmiechała się triumfalnie, widząc urzeczenie w oczach księcia. Gdy ostatnie takty walca zabrzmiały, Elżbieta wykonała finalny dyk tak piękny, że sala eksplodowała oklaskami.
Aleksander stał przez chwilę w bezruchu, patrząc na nią jak na zjawienie. Panno Kowalska, powiedział w końcu, jego głos niósł się po całej sali. Czy zechcielibyście zostać moją żoną? Propozycja małżeńska w obecności francuskiego ambasadora, Magnarii i całego dworu była publicznym zobowiązaniem, z którego nie było odwrotu. Elżbieta podniosła na niego wzrok, w którym miłość mieszała się z triumfem. Tak, odpowiedziała po prostu, a sala znów wybuchła oklaskami. Księżna Sanguszko podeszła do nich pierwsza, by złożyć gratulacje. Witaj w rodzinie, siostro, szepnęła do ucha Elżbiety. Udowodniłaś, że prawdziwa szlachta to kwestia ducha, nie urodzenia. A w kącie sali, niezauważony przez nikogo, stary kapelan pałacu uśmiechał się do siebie. Widział już wiele w swoim długim życiu, ale nigdy nie przestawał wierzyć w moc miłości, która potrafi przezwyciężyć wszystkie bariery społeczne i wszystkie przesądy. Historia Elżbiety Kowalskiej, która zatańczyła walca i zdobyła serce księcia, przeszła do legend dworu. A ich małżeństwo stało się początkiem nowej epoki, w której liczyły się nie tytuły, ale prawdziwe wartości ludzkiego serca.